Czy naprawdę puściłeś to, co ci zrobiono? Czy tylko tak sobie mówisz, bo już nie warto wracać? Bo może to nadal w tobie siedzi, nie w słowach, w ciele, w reakcjach, w złości, która nie pasuje do sytuacji. Mówimy: odpuściłem, mam to za sobą, ale potem jedno zdanie, jeden zapach, jedno spojrzenie i wszystko wraca. Nie dlatego, że jesteś słaby, tylko dlatego, że trzymasz coś, co miało już dawno odejść. Ten odcinek to nie o tym, jak wybaczyć komuś innemu. To odcinek o tym, jak uwolnić siebie z więzienia, które wygląda jak ochrona, z bólu, który udaje siłę, z historii, która ciągle się powtarza, choć tak bardzo chcesz ją zamknąć. To drugi krok w procesie przebaczenia. 2R. Release. Nie chodzi o to, żeby zapomnieć. Chodzi o to, żeby wreszcie przestało cię to prowadzić. Co to znaczy trzymać urazę? Zanim będzie można coś puścić, trzeba najpierw zobaczyć, co tak naprawdę się trzyma. Wiele osób mówi: po prostu odpuść, przeszłość to przeszłość, nie ma sensu się tym zajmować. Ale gdyby to było takie proste, już dawno byśmy to zrobili. Prawda jest inna. Uraza to nie tylko wspomnienie, to aktywne połączenie, to emocjonalna kotwica. Uraza, niewidzialna więź. Kiedy nosisz w sobie urazę, wciąż jesteś emocjonalnie związany z osobą, zdarzeniem, relacją, która cię zraniła. Możesz nie chcieć już o tym myśleć. Możesz być tysiące kilometrów dalej, w zupełnie innym miejscu życia, ale pewne słowa, obrazy, zapachy i nagle wracasz. Wracasz do tamtej chwili, do tamtej emocji, do tamtego bólu. Uraza to nie tylko złość, to echo, to reakcja, która powtarza się w ciele, w myślach, w relacjach. Ciało pamięta. Czasami nawet nie jesteśmy świadomi, jak głęboko coś w nas siedzi, dopóki nie poczujemy tego w ciele. Szybsze bicie serca, napięcie w barkach, ściśnięty żołądek.
Może się wydawać, że chodzi o obecną sytuację, ale tak naprawdę reagujemy na coś, co wydarzyło się dawno temu. To właśnie tak działa uraza. Jest jak wewnętrzny alarm, który został uruchomiony i nigdy nie został wyłączony. Reakcja obronna, która nas zatrzymuje. Uraza jest mechanizmem obronnym. To sposób, w jaki próbujemy sobie poradzić z bólem, niesprawiedliwością, poczuciem zdrady. Chroni nas przed zbliżeniem się do kolejnej rany. Mówi: pamiętaj, co ci zrobili, nie zapominaj, nie daj się znowu. I przez jakiś czas to działa. Daje nam poczucie siły, odcięcia, dystansu. Ale z czasem zaczyna nas to męczyć, bo ta energia, która miała nas chronić, zaczyna nas wypalać od środka. Ciężar, który niesiemy codziennie. Trzymanie urazy to jak dźwiganie plecaka pełnego kamieni. Czasem już nawet nie pamiętamy, co tam jest, ale wciąż go nosimy. I dziwimy się, że nie mamy siły, że nie potrafimy być obecni, że coś nas cały czas blokuje. To nie tylko emocja. To decyzja, często nieświadoma, by nie puścić. Nie chodzi o puść i zapomnij. Wybaczenie nie polega na tym, by udawać, że nic się nie stało. To nie wymazanie historii, nie amnezja emocjonalna, nie pozbycie się bólu na siłę. To proces, który wymaga odwagi, delikatności i uczciwości wobec siebie. I ten proces zaczyna się od pytania: dlaczego wciąż to trzymam? Co tak naprawdę trzymasz? Bo czasem nie trzymasz gniewu, trzymasz brak odpowiedzi, trzymasz żal, że nikt nie powiedział przepraszam. Trzymasz niespełnione potrzeby, uznania, zrozumienia, troski. Trzymasz obraz siebie, który został wtedy zniszczony. I czasem to nie osoba raniąca, ale ty sam. Wracasz do tej sceny, bo wciąż nie dostałeś tego, czego tak bardzo potrzebowałeś. I ta potrzeba, choć niewyrażona, nadal w tobie żyje. Dlaczego tak trudno puścić? Bo puszczenie to często zgoda na to, że nie będzie naprawy, że nie będzie przeprosin, że nie będzie sprawiedliwości, jakiej pragniesz. I to boli, bo część ciebie wciąż czeka, wciąż ma nadzieję, a część boi się, że jeśli puści, to znaczy, że pozwala na to, co się wydarzyło, że to nie miało znaczenia. Ale tu jest ważna prawda. Puścić to nie znaczy uznać, że było dobrze. To znaczy, już nie chcę, by ta rana kierowała moim życiem. Co daje trzymanie urazy? To trudne pytanie, ale warto je sobie zadać. Co mi daje trzymanie tej urazy? Czy czuję się dzięki temu silniejszy? Czy daje mi to tożsamość? Na przykład bycie ofiarą, sprawiedliwym, skrzywdzonym? Czy to pozwala mi zachować kontrolę? Bo często uraza wiąże się z poczuciem, że jeśli odpuszczę, to zostanę bezbronnym, że stracę ochronę, że ktoś znowu mnie zrani.
Puścić to akt siły, nie słabości. Prawdziwe puszczenie nie dzieje się na siłę, nie dzieje się, gdy mówisz sobie, już mnie to nie obchodzi. Dzieje się wtedy, gdy możesz spojrzeć na to, co się wydarzyło, z prawdą, smutkiem, może nawet łagodnością i powiedzieć, już nie chcę tego dłużej dźwigać. Nie dlatego, że to nie było ważne, ale dlatego, że ty jesteś ważniejszy niż twoja rana. Jak zauważyć, że coś się w tobie trzyma? Zadaj sobie kilka prostych pytań. Czy są tematy, które wywołują we mnie napięcie bez ostrzeżenia? Czy są osoby, o których nie potrafię mówić bez emocji? Czy wciąż żyję w opowieści o tym, co mi zrobiono? Czy często w głowie prowadzę wyobrażone rozmowy, w których udowadniam swoją rację? To sygnały, że coś w tobie wciąż jest niedomknięte, nierozpoznane, niezwolnione. Czasem puszczenie zaczyna się od najmniejszego ruchu. Nie musisz od razu wybaczyć całkowicie. Czasem wystarczy jedno zdanie. Nie chcę już tego nienawidzić, albo jestem zmęczony wracaniem do tego. To wystarczy, by coś się w tobie poruszyło, byś zrobił krok w stronę wolności. Uraza więzi nas z przeszłością. Puszczenie otwiera przyszłość. Trzymając urazę, wciąż jesteś tam, gdzie cię zraniono. Puszczając ją, możesz wrócić do siebie, nie do tego, co było, ale do tego, kim jesteś bez tego ciężaru. To nie jest koniec, to początek. Puszczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza, już nie pozwalam, by ta rana była centrum mojego świata. To pierwszy krok do prawdziwego uwolnienia, do kolejnych etapów wybaczenia, do odzyskania siebie.
Dlaczego nie chcemy puszczać urazy? Puszczenie urazy może wydawać się zdradą samego siebie.
Bo przecież trzymając ją, mówimy sobie, to, co się stało, było naprawdę poważne. To mnie zabolało. To miało znaczenie. A jeśli puszczę, czy to znaczy, że mówię, już nie boli, już nieważne? Właśnie dlatego tak wiele osób nie chce albo nie potrafi odpuścić, bo mylą puszczenie z unieważnieniem cierpienia, z kapitulacją, z rezygnacją ze sprawiedliwości. Puszczenie nie oznacza, że to było w porządku. To jedna z najczęstszych pułapek myślenia. Jeśli wybaczę, to znaczy, że zaakceptowałem to, co mi zrobiono. Ale prawda jest inna. Puszczenie urazy nie mówi nic o sprawcy. Ono mówi o tobie.
To akt, w którym przestajesz trzymać się bólu jak tarczy. Nie dlatego, że przestało boleć, ale dlatego, że nie chcesz już, by ten ból kierował twoim życiem. Nie musisz czekać na przeprosiny, by się uwolnić. Czasami trzymamy urazę, bo głęboko w sercu wciąż czekamy na słowo przepraszam, na uznanie, że to, co nas spotkało, było niesprawiedliwe, na sprawiedliwość, która nigdy nie nadchodzi. Ale uzależniając swoje uzdrowienie od tego, co zrobi ktoś inny, oddajesz swoją moc. Twoje emocje przestają należeć do ciebie. Zawieszasz siebie na decyzji kogoś, kto może nigdy nie poczuje skruchy. A przecież wolność nie powinna zależeć od kogoś, kto cię zranił. To nie chodzi o nich, to chodzi o ciebie. Wybaczenie, a zwłaszcza puszczenie urazy, to nie prezent dla tej drugiej osoby, to dar dla siebie. Bo dopóki w tobie siedzi uraza, cały czas jesteś emocjonalnie związany z przeszłością, z tą osobą, z tamtym wydarzeniem. Puszczenie to przecięcie tego sznura, nie po to, by zapomnieć, ale po to, by w końcu ruszyć dalej, wolniej, lżej, prawdziwiej. Nie pozwalam już tej ranie definiować mojego życia. To jedno zdanie może być początkiem zmiany. Nie pozwalam tej ranie decydować o tym, kim jestem, jak się czuję, co myślę o sobie i o świecie. To nie oznacza, że przestajesz pamiętać, nie oznacza, że wymazujesz emocje. Oznacza, już nie oddajesz im władzy. To jest puszczenie.
Nie słabość, nie kapitulacja. Wybór siły i wolności. Co się dzieje, gdy trzymamy ból? Ból, który w sobie tłumimy, nie znika. Zatrzymany gniew nie wyparowuje. Zatrzymany żal nie rozpuszcza się sam. On zmienia formę. Z czasem zaczyna przenikać każdą warstwę naszego życia. Staje się cynizmem, który nie pozwala ufać dobrym intencjom. Staje się emocjonalnym chłodem, który chroni, ale też izoluje. Staje się dystansem, który wygląda jak siła, ale jest samotnością. Staje się nieufnością nawet wobec tych, którzy niczego złego nam nie zrobili. A czasem staje się autoagresją. W myślach, w słowach, w wyborach, które ranią nas samych. Bo skoro nie możemy ukarać tamtej osoby, karzemy siebie. To najgłębsza pułapka urazy. Zaczynamy cierpieć za czyjeś czyny.
Dlatego uwolnienie nie zawsze jest aktem wybaczenia drugiej osobie. Czasem to pierwszy raz, gdy mówisz sobie: wybieram siebie. Nie z litości, nie z obowiązku, nie dla kogoś, ale z miłości do własnego spokoju. Jak uwolnić urazę? Nie magicznie, ale świadomie. Uwolnienie urazy nie dzieje się nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. To proces oddzielania się, najpierw emocjonalnie, potem mentalnie, czasem nawet duchowo. Nie chodzi o zapomnienie, chodzi o to, by przestać się z tym utożsamiać. Oto kilka świadomych kroków. Nazwij, co trzymasz. Nie zatrzymuj się na ogólnikach typu jestem zły. Zadaj sobie pytanie, dlaczego? Może tak naprawdę trzymasz poczucie zdrady, opuszczenia, upokorzenia, bycia nieważnym. Używaj precyzyjnych słów. One rozszczelniają to, co zamrożone.
Zadaj sobie trudne pytanie. Czy to, że to trzymam, mnie wzmacnia, czy rani? Czasem dopiero wtedy zaczynasz widzieć, że największą krzywdę robisz już nie komuś, ale sobie.
Zrób akt symboliczny. Napisz list, którego nigdy nie wyślesz. Spal go, wyrzuć, zakop. Przeczytaj szeptem tylko dla siebie.
Twoje ciało i umysł potrzebują znaku: już nie chcę tego dłużej nosić. To nie magia. To świadome powiedzenie: wybieram wolność. Czego puszczenie urazy nie oznacza? Jedno z najczęstszych nieporozumień to przekonanie, że puszczenie urazy oznacza powrót do tego, co było. Że skoro wybaczyłeś, to znowu wszystko wraca do normy, znowu sobie ufacie, znowu ta osoba wraca do twojego życia. Ale to nieprawda. Uwolnienie urazy nie oznacza, że zapominasz, co się wydarzyło, umniejszasz swój ból, zgadzasz się na ponowną bliskość, wszystko znów jest jak dawniej. Puszczenie urazy to nie decyzja o relacji, to decyzja o tobie. To powiedzenie: już nie chcę dłużej siebie karać za czyjś czyn. Już nie chcę codziennie przeżywać czegoś, co zdarzyło się raz. Bo trzymając urazę, nadal jesteś emocjonalnie połączony z tamtym wydarzeniem. Wciąż oddajesz mu energię, uwagę, miejsce w sobie. A przecież to już minęło. Tego nie cofniesz. Ale możesz zdecydować, czy nadal ma to rządzić twoim sercem i myślami. Uwolnienie urazy to nie prezent dla tej osoby. To dar, który dajesz sam sobie, bo ty też zasługujesz na spokój. Nie wtedy, gdy ktoś cię przeprosi, tylko wtedy, gdy sam powiesz: już wystarczy.
Dziś możesz zrobić coś małego. Zadaj sobie pytanie, czy jestem gotów, gotowa to puścić? Nie musisz mieć pewności. Czasem wystarczy gotowość, by się temu przyjrzeć. To już jest zmiana. W kolejnym odcinku zajmiemy się trzecim R, Replace, czyli czym zastąpić ból i urazę, jak budować nowe wewnętrzne znaczenie. To etap głębokiej integracji. Jeśli ta seria Ci pomaga, daj znać. Możesz w komentarzu napisać jedno słowo puszczam. To będzie Twój własny znak. Dziękuję, że jesteś. To niełatwa droga, ale warto, dla siebie.
Dziękuję, że dołączyłeś dziś do tej podróży. Właśnie zainwestowałeś w swój umysł, swoje serce i swoją przyszłość. A to naprawdę rzadkość. Jeśli to przesłanie cię poruszyło, nie zatrzymuj się tutaj. Na tym kanale czeka na ciebie biblioteka potężnych prawd. Kontynuuj odkrywanie. Wybierz kolejny odcinek i nieustannie stawaj się tą wersją siebie, którą zawsze miałeś być. RichMindAndHeart, bo ewolucja zaczyna się w środku.